Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W ramach dzisiejszej drugiej katechezy z eschatologii poruszę kwestię śmierci człowieka jako przejście do wieczności. Śmierć rozpoczyna życie wieczne, paradoksalnie staje się początkiem. Człowiek jest ze swej natury śmiertelny. Ma duszę nieśmiertelną i materialne ciało. Zarówno w Starym, jak i w Nowym Testamencie śmierć jest przedstawiona jako fakt naturalny. Już katechizm Kościoła katolickiego stwierdza, że czas jest miarą życia. Śmierć ludzka to wydarzenie osobowe, to spotkanie człowieka z Bogiem. Śmierć budzi grozę i lęk, mimo że po drugiej stronie czeka na nas Bóg, który jest miłością. Bardziej niż nieubłagalność człowieka nurtuje zagadkowość i niepewność, co będzie po drugiej stronie życia. Bardzo dobrze o śmierci mówi nam jedna z prefacji pogrzebowych. Choć nas zasmuca nieunikniona konieczność śmierci, znajdujemy pociechę w przyszłej nieśmiertelności, albowiem życie Twoich wiernych, o Panie, zmienia się, ale się nie kończy. I gdy rozpadnie się dom doczesnej pielgrzymki, znajdą przygotowane w niebie wieczne mieszkanie. Dlatego życie na ziemi właśnie jawi się nam jako droga. Jesteśmy pielgrzymami, homo viatores, ku spotkaniu z Bogiem w wieczności, który przygotował nam dom nie ręką ludzką zbudowany. Wartość życia jest ogromna, gdyż człowiek tylko jeden raz żyje pośród doczesności. Nie możemy się zgodzić tutaj na przykład na teorię reinkarnacji, która mówi, że człowiek po tym ziemskim życiu wciela się w kolejne jakieś byty, osoby, żeby wreszcie osiągnąć zbawienie. To niestety jest sprzeczne z duchem chrześcijaństwa. Podczas nabożeństwa na cmentarzu jest też zaznaczona prawda, że śmierć jest początkiem lepszego życia, a nasza rozłąka ze zmarłymi jest tylko przejściowa. Oczywiście, jak już wspominałem to w katechezach o stworzeniu, jednym ze skutków grzechu pierworodnego jest śmierć, gdyż pierwsi rodzice utracili świętość i sprawiedliwość dla wszystkich ludzi.
Śmierć jawi się jako siła wroga. Oczywiście Bóg nie uczynił śmierci. Jest to coś sprzecznego z wolą Bożą. Przyczyną śmierci jest oczywiście człowiek, który wprowadził nieporządek. Śmierć jawi się wręcz jako cofnięcie stwórczego aktu Boga. W Nowym Testamencie Paweł uczy, że śmierć weszła na świat, gdyż Adam zgrzeszył i z nim są związani wszyscy ludzie. Utracił on dar nieśmiertelności cielesnej. Przez jednego człowieka grzech wszedł na świat. W liście do Rzymian jest także zaznaczona prawda, że grzech wykorzystał prawo jako okazję, by uwieść człowieka. Prawo daje możliwość poznania grzechu, lecz nie udziela sił do zwalczenia go. Śmierć ma dwie przyczynowości. Przyczynowość ludzką, Adamową, która jest praprzyczyną, oraz osobistą, która jest smutnym następstwem tej pierwszej. Bez Chrystusa i Jego zwycięstwa śmierć byłaby nadal źródłem ludzkiej niewoli. Sobór Watykański II w konstytucji Gaudium et Spes zaznacza, że śmierć cielesna zostanie przezwyciężona, gdy Bóg przywróci człowiekowi zbawienie z jego winy utracone. Oczywiście, jak już to wspominaliśmy, Bóg w protoewangelii, czyli w Księdze Rodzaju, 3 rozdział, 15 werset, zapowiada zwycięstwo potomka niewiasty, czyli Jezusa Chrystusa. Grzech przechodzi przez naturalny akt zrodzenia także na płaszczyźnie duchowej. Kościół jednak nie podaje w tej kwestii szczegółów. Śmierć została pokonana przez Jezusa, a zwycięstwo to dopełni się na końcu czasów. Możemy na przykład zadać takie pytanie, co by było, gdyby Adam nie zgrzeszył. Ale nie jest to pytanie teologiczne, tylko hipotetyczne, więc ono nie powinno mieć tutaj w ogóle miejsca. W oparciu o źródła biblijne ojcowie Kościoła mówili, że przed grzechem Adam posiadał specjalny dar nieśmiertelności. W średniowieczu mówiono, że jest to dar pozanaturalny. Przejście do życia wiecznego byłoby wtedy aktem wolnej decyzji człowieka. Bóg oczywiście pokonał przekleństwo śmierci na drzewie krzyża. Człowiekowi w ten sposób zostało przywrócone właściwe i chciane przez Boga miejsce pośród bytów stworzonych.
Oczywiście chrzest jest też pewnym obrazem właśnie, bo przez chrzest człowiek zostaje zanurzony w śmierci Chrystusa. Przez chrzest chrześcijanin umarł z Chrystusem, by żyć nowym życiem. Pierwotny plan Boży to jest to, aby dla nieśmiertelności stworzył On człowieka, uczynił go obrazem swej własnej wieczności. Człowiek ma oczywiście zasługiwać na życie wieczne w sposób rozumny, dobrowolny i nadprzyrodzony. Z chwilą śmierci kończy się wszelki czas zasługiwania. Zastanawiające jest to, że Jezus w Ewangeliach śmierć fizyczną, cielesną nazywa snem. Na przykład w opowieści o wskrzeszeniu córki Jaira mówi, że dziewczynka nie umarła, tylko śpi. Podobnie w przypadku Łazarza. Natomiast prawdziwą śmiercią dla Jezusa jest śmierć duchowa, spowodowana najczęściej przez grzech ciężki. Już święty Augustyn z Hippony mówił, że życie człowieka jest biegiem ku śmierci. List do Hebrajczyków zaznacza także prawdę, że ludziom postanowiono raz umrzeć, a potem sąd. Oczywiście chwila śmierci jest niepewna. Jezus porównuje ją też do złodzieja, który przyjdzie w nocy niepostrzeżenie. Tylko Bóg zna chwilę naszego przejścia do wieczności. Trzeba pamiętać, że człowiek na drugą stronę nie zabierze ze sobą nic z materialnych rzeczy, ani pieniędzy, ani zaszczytów, tytułów, tego, co tutaj na ziemi zbudował. Jedynie miłość i czyny, które robił na przykład dla drugiego człowieka, miłość do Boga, to te czyny są prawdziwym skarbem o nigdy nie przemijającej wartości, gdzie ani mól, ani rdza ich nie zniszczą.
Trzeba pamiętać, że my jesteśmy na ziemi jedynie gośćmi, jesteśmy pielgrzymami, homo viatores, a naszą prawdziwą ojczyzną jest Królestwo Niebieskie. Miłość jest twórczą siłą nowego życia. Trzeba także w kontekście zagadnienia o śmierci zaznaczyć, że kultura naszego czasu niestety myśli o śmierci, żeby wyprzeć śmierć ze świadomości. Odczuwa niechęć do śmierci. Tak naprawdę kończy się już umieranie w otoczeniu rodziny. Kiedy rodzina się cała zbiera, dają zmarłemu gromnicę do ręki, żeby miał to światło Chrystusa w przechodzeniu na drugą stronę życia i modlą się na przykład przy zmarłym koronką do Bożego Miłosierdzia, aby powierzyć go Bożemu Miłosierdziu. Często ludzie odchodzą na przykład w domach opieki, w jakichś przytułkach, samotni. I jest im po prostu też ciężko odchodzić w takich warunkach, bo jest to jeden z najważniejszych momentów życia, jedna z najważniejszych chwil, kiedy człowiek powinien być otoczony tymi bliskimi, aby go wsparli, że nie jest sam i że żegna się z nimi tylko na chwilę, że kiedyś się wszyscy spotkają w domu Ojca. Takim przykładem prawdziwego umierania może być nasz papież Polak Jan Paweł II, który odchodził z tego świata w otoczeniu rodziny całego świata. Często ludzie chcą, aby była śmierć na śnie, bezbolesna. Czasami chcą skrócenia czasu istnienia, czyli eutanazji, żeby się nie męczyć. A wiemy też, że cierpienie jest drogą do Boga. Tak naprawdę człowieka trzeba wychowywać do śmierci, przygotowywać go do tego najważniejszego momentu. Często cierpiący człowiek, dla cierpiącego człowieka śmierć jawi się jako wyzwolenie, jako już przejście do tego lepszego życia. Życie to nasze wielkie zadanie do spełnienia. Ludzka miłość pragnie niezniszczalności, gdyż miłość jest silniejsza niż śmierć. Życie i śmierć wzajemnie się przeplatają. W naszym życiu ustawicznie Mamy do czynienia ze śmierciami mniejszymi, na przykład jakieś cierpienia, boleści, jakieś nasze porażki. Więc to wszystko się, jakby całe nasze życie jest właśnie utkane z tych mniejszych śmierci. Tak naprawdę nie wiemy, czym jest i jakie jest nasze przyszłe istnienie, bo tak jak już to mówiłem w poprzedniej katechezie, że święty Paweł zaznaczył, że ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało. Więc jest to wielka, wielka tajemnica naszej przyszłej egzystencji. Oczywiście nie mamy też żadnej możliwości bezpośredniego doświadczenia od wewnątrz śmierci innych osób, ponieważ nikt nie przyszedł i nam nie objawił, jak to dokładnie wygląda, to nasze przejście do wieczności. W tym przejściu spełnia się całe życie człowieka jako osoby. Święty Paweł w liście do Filipian powiedział, że dla mnie bowiem życie to Chrystus, a śmierć to zysk. Właśnie, żeby już po tej śmierci zobaczyć Boga twarzą w twarz, spotkać się z Jezusem, którego tak bardzo chce się już zobaczyć, żeby On przyjął nas do wiecznych przybytków. Tak naprawdę cały człowiek i świat zdąża ku ostatecznemu spełnieniu. Na dzisiaj bardzo serdecznie Wam dziękuję, drodzy siostry i bracia, za wysłuchanie. Kolejna katecheza odbędzie się jutro, czyli 2 listopada, w Dzień Zaduszny. Będziemy rozważali takich kilka zagadnień, między innymi dlaczego człowiekowi towarzyszy lęk przed śmiercią, czy można wykonywać kremację ciała, albo czy są poprawnie teologicznie formuły wieczny odpoczynek oraz ratuj swoją duszę. A na dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Szczęść Boże.